Sponsorem tego odcinka jest catering dietetyczny Kuchnia Vikinga. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Marek Kozubel po drugiej stronie. Kłaniam się, Marku.
Witam serdecznie, Mateuszu, pozdrawiam Ciebie oraz wszystkich widzów i słuchaczy Podróży bez Paszportu.
Dziękuję wszystkim patronom i patronkom w serwisie Patronite. Beata Liszkiewicz, Robert Majewicz, Paweł Bobruk, Max Spik, Johnny Bigut, Maciej Rakowski, Kornelia Rot, Grzegorz Dąbrowski. To są ostatnie osoby w przeciągu ostatnich tygodni, miesięcy, które dołączyły do patronów. Dziękuję, że wspieracie naszą pracę. Dzieje się, Marku. Załużny, koniec historii generała.
Tak, dokładnie. Dzisiaj wieczorem pojawiła się już oficjalnie informacja, że generał Załużny zostaje zdymisjonowany. Prezydent Zełenski podziękował mu za dwa lata obrony ojczyzny, a w jego miejsce zostaje wstawiony, no tak jak się wielu spodziewało, nawet pomimo tego, że ostatnio odmówił, generał Oleksandr Syrski, dotychczasowy dowódca wojsk lądowych. Co tutaj jeszcze można dodać? No, jest to dość nieoczekiwane, jeżeli chodzi przynajmniej o Syrskiego, bo przynajmniej podejrzewano, że po ostatniej odmowie biuro prezydenta będzie szukać innego kandydata i tutaj się przewijały różne nazwiska i nawet nie, nie chodzi mi o sylwetkę generała Kyryła Budanowa, bo tutaj yy, promowanie tej kandydatury to była naprawdę gruba przesada, bo jest to oficer, który na dobrą sprawę nigdy nie dowodził oddziałami większymi niż Pluton. No i przede, przede wszystkim on jako dowódca wywiadu zajmuje się bardziej dywersją, zbieraniem informacji o przeciwniku czy z jego terytorium. Także tutaj to akurat był mniej prawdopodobny typ, ale no tutaj faktycznie od początku tak uważano generała Syrskiego jako takiego faworyta dworu, tudzież Bankowej, czyli ulicy, przy której jest siedziba władz ukraińskich, ale z drugiej strony właśnie to, że on na początku odmówił zajęcia miejsca Załużnego, no było z jednej strony zaskoczeniem, bo wskazuje na to, że generał Syrski prawdopodobnie nie uważa samego siebie za osobę jakąś taką w pełni podporządkowaną, jako marionetkę biura prezydenta. No tutaj, jeżeli też chodzi o tego nowego dowódcę, no to pamiętajmy, że w mediach społecznościowych podnoszono przeciwko niemu różne zarzuty, rzekomo, że jest rzeźnikiem, że traci bardzo wielu żołnierzy, że nie szanuje ich życia. No tutaj tak na dobrą sprawę prawda jest inna, bo tylko pragnę zauważyć, że na dobrą sprawę narracja przeciwko Syrskiemu pojawiła się na dobrą sprawę dopiero późną jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a wcześniej, pomimo tego, że też się toczyły bardzo intensywne walki, pomimo tego, że to on był wykonawcą tych planów z obwodu charkowskiego, gdy wyzwolono znaczną jego część, między innymi okolice Bałaklii, Izjumu, Kupiańska we wrześniu roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to mimo wszystko jakoś wtedy nie podnoszono przeciwko niemu takich głosów, no bo nie zawsze one miały, powiedzmy, uzasadnienie merytoryczne. No z samej Ukrainy to dochodzą tutaj różne sygnały co do tej decyzji prezydenta Zełenskiego, ale musimy przede wszystkim zwrócić uwagę na kilka aspektów. Przede wszystkim moment zmiany głównodowodzącego to nie jest dobry czas. Zdecydowanie możemy mówić o złym timingu. Z jednej strony Ukraina otrzymała pieniądze z Unii Europejskiej. Pomału, w wielkich bólach zaczyna się klarować też sytuacja w Kongresie U S A, ale sytuacja na froncie, nie oszukujmy się, jest ciężka. Można powiedzieć, że prezydent Zełenski postanowił dokonać wymiany koni na przeprawie. Jest to właśnie bardzo zły pomysł i no, może to mieć pewne reperkusje. Jeszcze zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na armię ukraińską, ale możemy być pewni, że w społeczeństwie na pewno podniesie się wiele niezadowolenia. Przede wszystkim też zwróćmy uwagę na to, że bardzo negatywnym aspektem jest upór i prezydenta Zełenskiego, i szefa jego biura Andrija Jermaka, no, którzy po prostu za wszelką cenę chcą realizować jakieś swoje wewnątrzpolityczne plany i zapominają o tym, że Ukraina toczy wojnę. No i zresztą tutaj w tym momencie pewnie niektórzy przypomną, że sama sylwetka Andrija Jermaka jest mocno podejrzana. Pamiętajmy, że oskarżano go niejednokrotnie o bardzo podejrzane związki z Rosją, Białorusią Też ludzie niektórzy pamiętają, że to on mógł stać między innymi już w okresie wojennym za między innymi rozmowami, jakie odbywały się w Turcji, i niektórzy podejrzewali, że właśnie w ich trakcie starano się wytargować no, taki dość negatywny dla Ukrainy rozejm. Także tutaj no, na pewno przez ukraińskie media społecznościowe przeleje się sporo negatywnych reakcji na tą decyzję. Bardzo ciekawe jest to, jak ostatecznie zareaguje wojsko ukraińskie, jak oni przyjmą i z jednej strony zwolnienie generała Załużnego, a z drugiej strony obsadzenie tego stanowiska przez generała Syrskiego.
Czyli Załużny będzie, będzie mógł robić karierę polityczną, tak niektórzy mu wróżą.
Osobiście tak, oczywiście tutaj niektórzy zwracali uwagę na to, że pewnym strzałem w kolano będzie ze strony i Zełenskiego, i Jermaka zdymisjonowanie Załużnego, bo to faktycznie może zmobilizować generała do tego, żeby przejść do cywila i zająć się karierą polityczną. No, teraz w trakcie wojny raczej munduru on nie zrzuci, będzie szukał dla siebie miejsca. Możemy podejrzewać, że być może niedługo zostanie też zdjęty jego najbliższy współpracownik, czyli generał Szaptała, szef sztabu generalnego. Więc no, prawdopodobnie ten tandem będzie właśnie musiał sobie znaleźć nowe miejsce i zajęcie, ale nic by nie stało na przeszkodzie, gdyby no, po wojnie albo gdyby zawarto jakiś rozejm, to oczywiście nic by nie stało na przeszkodzie, gdyby Załużny rozpoczął karierę polityczną, zwłaszcza że w jego otoczeniu są osoby, które zwracały uwagę na to, że on musi sobie stworzyć jakieś zaplecze polityczne i myśleć o sobie, o sobie również jako o polityku. I właśnie niektórzy nawet tacy eksperci, którzy przygotowywali różnych kandydatów ukraińskich na wybory, na przykład Serhii Hajdaj, zwracali uwagę na to, że no, Załużny tutaj zaniedbał akurat tą płaszczyznę, ale nic nie szkodzi, aby to nadrobić. Inna sprawa jest też taka, że jeżeli wojna jeszcze potrwa przez jakiś czas i jeżeli Ukrainie uda się wyjść na prostą, osiągnąć sukces już z nowym głównodowodzącym, to niewykluczone, że biuro prezydenta będzie chciało stworzyć nową narrację, w której, no, można powiedzieć, przedstawią generała Załużnego od bohatera do zera, że tak to ujmę, a Syrskiego właśnie zrobią takiego bohatera w drugim kierunku, czyli od zera do bohatera. A wszystko po to, żeby odebrać jak najwięcej sympatii społecznej jaką obecnie może się cieszyć generał Załużny. Także musimy zwrócić uwagę na pewną bardzo ważną rzecz. Nie wiemy, kiedy na Ukrainie dojdzie do nowych wyborów prezydenckich. I nie wiemy, czy do tego czasu generał Załużny utrzyma swoją popularność. Nie wiemy też, czy staną za nim też jeszcze jakieś inne siły, bo niektórzy podejrzewali, że generał Załużny jest tą sylwetką, już teraz również polityczną, która będzie w stanie zjednoczyć pod swoim sztandarem wszystkie prozachodnie, patriotyczne siły, no, które oczywiście w konsekwencji zmiotą Wołodymyra Zełenskiego z sceny politycznej.
Tak. To jeszcze słowem, Marku, co się dzieje w Senacie Stanów Zjednoczonych?
No tutaj mamy do czynienia z takim, można powiedzieć, trochę korowodzeniem, jeżeli chodzi o pakiet wsparcia. No tutaj pamiętajmy, że toczą się gry nie tylko w Senacie, ale również i w Izbie Reprezentantów, czyli tak naprawdę cały Kongres, obie jego izby stały się swego rodzaju zadziwiającym polem bitwy w bardzo wielu kwestiach związanych z nowym budżetem, a przede wszystkim z pakietem, który obejmuje z jednej strony wzmocnienie granicy z Meksykiem, a z drugiej wsparcie zagraniczne, nie tylko zresztą dla Ukrainy, choć dla niej największe, ale również dla Izraela oraz sojuszników na Indo-Pacyfiku, czyli głównie tutaj mowa o Republice Chińskiej na Tajwanie. I <laughs> wcześniej Mike Johnson, czyli speaker Izby Reprezentantów z ramienia Partii Republikańskiej, starał się przeforsować, nie bez nacisków lobby proizraelskiego, osobny pakiet wsparcia dla Izraela. To się nie udało. Ten projekt został utrącony. Na dodatek jeszcze niedawno Mike Johnson zupełnie nieoczekiwanie poniósł kolejną porażkę. Otóż nie udało się przegłosować postawienia w stan oskarżenia jednego z urzędników federalnych. Tutaj chodzi oczywiście o kwestię granicy U S A i Meksyku. Nawet tutaj się okazało, wyłamało się kilku kongresmenów Partii Republikańskiej. Także no, to była dla Mike'a Johnsona dość nieoczekiwana porażka. A jeżeli chodzi o Senat, to no tutaj Senat, tutaj też się <laughs> dzieją dosyć ciekawe rzeczy, bo ten pakiet znowu został wstrzymany cały, nie udało się zdobyć dla niego głosów i no nawet pewnego poczucia zażenowania tą sytuacją nie krył nawet prezydent Joe Biden. A dlaczego? Ano dlatego, że po prostu w Senacie wsparcie dla tego wielkiego pakietu wsparcia, który był naprawdę długo negocjowany. Tutaj no, głównie negocjowano tą sprawę granicy z Meksykiem i wzmocnienia jej, a także wprowadzenia zmian w polityce migracyjnej. No tutaj mieliśmy do czynienia z obupartyjną zgodą na to, że trzeba przegłosować ten pakiet wsparcia jak najszybciej. A tutaj nagle się okazuje, że znowu doszło do kolejnych sporów i nawet w Senacie nie udało się zdobyć dostatecznej liczby głosów, ale powstała teraz nowa koncepcja. A polegać ona będzie na tym, że zaproponowano wyłączenie tej propozycji wsparcia zagranicznego pod osobne głosowanie, a na potem prawdopodobnie zostanie ta kwestia do przegłosowania no, w sprawie granicy z Meksykiem, wydzielenia po prostu pieniędzy na nową politykę migracyjną i wzmocnienie granicy, bo bardzo prawdopodobne jest to, że republikanie będą starali się wykorzystać temat granicy z Meksykiem do walki wyborczej. A jeżeli chodzi o pakiet wsparcia dla partnerów Stanów Zjednoczonych, to tutaj mniej więcej sytuacja może być taka. Z jednej strony Izraelici naciskają bardzo mocno na republikanów, żeby w końcu przepchnąć również pieniądze dla nich, ale wiadomo, że te pieniądze nie zostaną przepchnięte, jeżeli nie znajdą się w pakiecie razem z pieniędzmi chociaż dla Ukrainy i Tajwanu. Dlatego niewykluczone jest to, że w końcu nawet spora część polityków z grupy MAGA, czyli Make America Great Again, ulegnie, ugnie się i w końcu przegłosują ten osobny pakiet z pieniędzmi dla Izraela, Ukrainy i Tajwanu. Pytanie tylko, czy tutaj nie dojdzie ewentualnie do jakichś zmian drobnych, jeżeli będzie chodziło o jego wartość.
Bardzo dziękuję, Marku, za dzisiejszy komentarz. Kłaniam się nisko i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Pozdrawiam.